Ciekawa, dlatego że Krzysztof Klenczon, kiedy napisał ten utwór, a cenzura komunistyczna go przepuściła, nie zdawali sobie sprawy, że napisał dla swojego ojca, który był żołnierzem wyklętym. Jestem o tym przekonany, że te anonimowe krzyże nie są anonimowe dla uczniów szkoły imienia Zawiszy Czarnego.
Panie pułkowniku, symbolicznie do naszej Wojskowej Szkoły Średniej im. Zawiszy Czarnego starej tradycji ziemia z krwią i potem naszych żołnierzy.
Dziękuję. Ku chwale ojczyzny, ku chwale Zawiszy.
Drodzy Państwo, za chwilę będziemy kończyć część artystyczną. Ja chciałbym jeszcze raz podziękować i poprzez oklaski Was wszystkich i moje jeszcze raz podziękować Orkiestrze Wojskowej Wojsk Lądowych za wykon, który dla nas wykonali. Dziękujemy pięknie.